Cześć, ja mam na imię Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. No i mamy lokalizację. Zaraz pogadamy sobie o tym troszeczkę bardziej, bo ogólnie udało mi się uzyskać odpowiedzi na kilka pytań. I zanim do nich przejdę, chciałem od razu zaznaczyć, bo e, no, znakomita część z Was zazwyczaj nie dociera do końca materiału, że jeżeli macie jakieś pytania, które chcielibyście zadać Boosteroid, to napiszcie je w komentarzu, a ja przekażę je dalej i postaram się w następnych materiałach na nie odpowiedzieć. E, udało się zdobyć taki kontakt bezpośredni, jestem partnerem marketingowym Boosteroid, więc powinno się udać uzyskać odpowiedzi na te pytania na tyle, na ile to będzie możliwe. Przechodząc do konkretów, zobaczmy sobie, na jakie pytania udało się uzyskać odpowiedzi, oprócz tego, że serwer będzie w Krakowie. Od jakiegoś czasu już wiedzieliśmy o tym, e, natomiast udało też się znaleźć odpowiedzi na kilka innych pytań, mniej bądź bardziej istotnych, dlatego zapraszam. No dobra, to lecimy. Będę się ratował tutaj karteczką, żeby wszystko dobrze przeczytać i nic wam nie, e, nie pozmieniać albo nie przekręcić, ale oczywiście z małym komentarzem. No więc pierwsze pytanie, gdzie będą zlokalizowane serwery? Nowe serwery zostaną wdrożone w Krakowie. Kraków to jest ta lokalizacja, dokładnie są takie mocniejsze przypuszczenia, bardziej niż mniejsze, będzie to e, Skawina, tam jest data center firmy Polcom, myślę, że to będzie to miejsce. Aczkolwiek konkretne informacje o tych współpracach będą, czy oficjalne informacje powinny się pojawić już w przyszłym tygodniu, więc będzie to temat jeszcze troszeczkę dogrzany. Idąc dalej, e, jakiego obciążenia się spodziewacie e, na tych serwerach, na tej serwerowni? E, oczekujemy, że serwery te pomogą zrównoważyć obecne obciążenia w regionie i rozwiązać problem kolejek występujących w godzinach szczytu w Europie. No, jakby widziałem i po waszych komentarzach na grupie, które się pojawiają, kolejki w godzinach szczytu na Boosteroid są, bywają uciążliwe, czasem po trzysta, czasem po pięćset, czasem po siedemset osób w kolejce, więc tu dużo mówić, no ta, te data center na pewno jest pożądane, już pomijając oczywiście wszystkie inne zalety posiadania takiej lokalizacji znacznie bliżej. Idąc dalej, jakich opóźnień mogą spodziewać się gracze w Polsce? Jak zawsze, to oczywiście wiemy wszyscy, opóźnienia zależą od różnych czynników, w tym od dostawcy internetu, e, gracza, e, typu połączenia, bliskości do data center. W najlepszym przypadku opóźnienie wynosi, może wynosić zaledwie pięć milisekund, czyli mniej więcej to, co mamy w GeForce Now. Osoby mieszkające w Warszawie bądź w jej bliskiej okolicy mają między dwie, trzy a pięć milisekund. E, mieszkające powiedzmy w tej drugiej strefie, Łódź, e, kawałek na przykład Płock, czy już drogę w część tam do Torunia, no to już mierzymy się z opóźnieniami między pięć a dziesięć milisekund i dalej to też trochę zależy od tego, w jaki sposób, jak idzie routing. Ostatnio testowałem, to wrzucałem na grupę facebookową, w Olsztynie miałem piętnaście milisekund do serwera warszawskiego, ale pisały osoby z południa Polski, że mają po osiem dziewięć, mimo że kilometrowo mają do data center dalej, więc po prostu lepszy routing do Warszawy. E, idąc dalej, e, czy spodziewacie się wzrostu liczby polskich użytkowników? I tutaj gratulacje dla Was, bo to jest odpowiedź, na którą myślę, no miło, że jest taka odpowiedź, a więc Polska ma jedną z najbardziej aktywnych społeczności e, graczy, cloud gamingowych graczy w Europie i spodziewamy się, że ten trend będzie nadal rósł. To też pozytywna informacja dla mnie, co tu dużo mówić. Kanał też powinien rosnąć dzięki temu, <laughs> czy dzięki Wam.
Chociaż nie mogę obecnie ujawnić szczegółów, aktywnie planujemy rozszerzyć naszą obecność w Polsce zarówno pod względem lokalizacji data center, jak i ogólnej pojemności. Tak więc co dużo mówić, przyszłość będzie tylko i wyłącznie lepsza, jeśli chodzi o dostępność, kolejki, ilość miejsc czy opóźnienia, więc to dobrze. No i no dalej trochę lokalnie. Jak ważny jest polski rynek, jaki procent europejskich użytkowników pochodzi z Polski? W tej chwili nie mogę podzielić się dokładnymi liczbami, ale nasze nadchodzące ogłoszenie z naszymi polskimi partnerami w zakresie centrów danych będzie zawierało kluczową statystykę dotyczącą udziału Polski w naszej globalnej bazie użytkowników. A jest ona znacząca, biorąc pod uwagę, że Boosteroid działa w Europie, Ameryce Północnej i Ameryce Południowej. No, co to dużo, co dużo mówić, oznacza, że cloud gaming w Polsce przyjął się po prostu dobrze. Jest was dużo, jest nas dużo, a to bardzo pozytywna informacja. Muszę przyznać, że e, budująca, budująca. Także jeszcze raz gratulacje. E, czy planowana jest współpraca z polskimi partnerami, takimi jak dostawcy usług telekomunikacyjnych lub twórcy gier? Więcej informacji na temat naszego partnerstwa z lokalnym dostawcą data center pojawi się w nadchodzącym ogłoszeniu. To ogłoszenie będzie najpewniej w przyszłym tygodniu. Na razie, jeśli chodzi o współpracę z naszymi lokalnymi twórcami gier, takich informacji nie ma i żadnych plotek też nie ma. No i na sam koniec udało mi się, udało mi się trafić na listę kanałów czy osób, które będą odbierały informacje jako partner mediowy, więc będę miał je jeszcze trochę wcześniej, a dzięki temu będę mógł się z wami nimi podzielić właściwie od razu. A to myślę jest takie yy, kluczowe w tym, jak wygląda dynamika rozprzestrzeniania się informacji w dzisiejszym świecie. Tyle jeśli chodzi o pytania i odpowiedzi. Zróbmy sobie małe podsumowanie.
Boosteroid.
Dynamiczne te materiały, ale tak to jest, żeby utrzymać uwagę. Filmy muszą być krótkie i treściwe, więc może czasem mówię zbyt szybko. Widziałem te wasze komentarze niektóre pod filmami, ale niestety e, tak to wygląda. To znaczy większość z was lubi filmy dynamiczne. Możemy zrobić sobie trochę spokojniejsze podsumowanie. E, bardzo przyjemne odpowiedzi. Przede wszystkim, no co tu dużo mówić, też napisałem to już dzisiaj na grupie facebookowej. E, możemy być z siebie dumni za to, że ta społeczność graczy cloud gamingowych tak szybko rośnie i jest taka solidna w naszym kraju, ale z drugiej strony, czy to jest zaskoczenie? Raczej nie mamy problemu jako społeczność z przyjmowaniem nowych technologii, płatności kartą, pliki, wszystkie takie rzeczy pojawiają się u nas dużo wcześniej. Ogólnie bardzo dobra dostępność do szybkiego i stabilnego internetu też jest czymś, co wyróżnia nas na tle nawet zachodnich krajów Europy, więc czemu nie? Trzeba korzystać, usługi cloud gamingowe stoją otworem i co tu dużo mówić, no jest to sytuacja właściwie win-win. Też spodziewam się tylko i wyłącznie wzrostu nie tylko usług cloud gamingowych, ale ilości graczy, bo coraz więcej z nas będzie z niego korzystało, więc coraz więcej z nas poleci do koledze, koleżance, znajomemu. No i tak to się nam sprytnie rozprzestrzeni.
No i te serwery. Serwery będą w Krakowie, a to oznacza, że trochę nam się zmieni mapa Polski, to znaczy Warszawa jest takim miejscem, które wydaje się być trochę w centrum i łapie zarówno graczy z Gdańska, jak i tych z Krakowa. No, lokalizacja krakowska oznacza, że gracze z Gdańska będą mieli trochę dalej niż mieliby do Warszawy, ale z drugiej strony myślę, że jedno nie wyklucza drugiego, to znaczy daje nam to pewne pole do popisu. Widać, że Boosteroid chyba ma trochę inną metodę, to znaczy będą stawiali mniejsze data center, ale w dużo większej ilości lokalizacji. Tak to wygląda w tej chwili, dlatego też może się zdarzać, że jesteście przepinani trochę niezgodnie z lokalizacją, to znaczy on was wpina w najbliższy wolny serwer, a nie w najbliższy serwer, który jest do waszej lokalizacji. Wynika to po prostu w tej chwili jeszcze ze zbyt dużego obciążenia albo ze zbyt małej podaży, <laughs> bo popyt na usługi Boosteroid przekroczył po prostu oczekiwania. A to myślę, że bardzo dobra informacja, bo w tym wszystkim chodzi o to, żeby była zdrowa konkurencja, szczególnie dla GeForce Now, które no, odjechało w ostatnim czasie, a zdrowa konkurencja oznacza lepsze ceny i wyższą jakość usług, a tego przecież sobie życzymy. Jeszcze raz dla przypomnienia, jeżeli macie jakieś pytania, które chcielibyście skierować do Boosteroid, napiszcie w komentarzu, a ja postaram się je przekazać i jak najszybciej wrócić z odpowiedzią. Dzięki wielkie, pograjcie sobie trochę. Cześć!